Witam serdecznie, nazywam się Michał Domaszewski, jestem lekarzem rodzinnym i dziś chciałbym Wam opowiedzieć o lekach na cukrzycę, dzięki którym się chudnie. Ile jest w tym prawdy, ile jest w tym mitów? Dzisiaj odpowiemy sobie właśnie na te pytania. Zapraszam do oglądania. Leki, o których chciałbym dzisiaj opowiedzieć, to są tak zwane analogi G L P jeden. Najsłynniejsze z nich to semaglutyd i liraglutyd. Wiem, to są dziwne nazwy i pewnie Wam nic nie powiedzą, ale myślę, że coś więcej może Wam powiedzieć nazwa na przykład Ozempic, na przykład Rybelsus. To już są tego typu nazwy, które może część z Was skojarzyć. Jakie są moje doświadczenia z tymi lekami, czy one naprawdę działają, czy to jest taka trochę ściema, ile jest w tym prawdy, co mówią pacjenci. Otóż zacznijmy od tego w ogóle, jak te leki działają. Jeżeli miałbym to powiedzieć w jednym zdaniu, jak ten lek działa, to ten lek oszukuje nasz mózg, że się najedliśmy. W związku z tym będziemy jedli mniej, żołądek będzie się trochę mniej, trochę wolniej o, o, opróżniał. W związku z tym e, może to mieć korzystny wpływ na chorobę, jaką jest cukrzyca. E, trzustka, która wiadomo wydziela takie hormony jak, jak na przykład insulina, które obniżają cukier. Trzustka tutaj dzięki temu lekowi pracuje trochę tak jak u zdrowego człowieka. Krótko mówiąc, insulina wydziela się prawidłowo. To samo dotyczy chorych z chorobą, jaką jest insulinooporność, czyli taki stan, który poprzedza cukrzycę czasem o kilka lat. Jak to działa? Przeważnie są to iniekcje, zastrzyki. Ozempic to są zastrzyki raz w tygodniu, Rybelsus to są tabletki, które się bierze codziennie. Po miesiącu, jeśli nie ma zbyt wielu działań niepożądanych, jeśli pacjent czuje się dobrze, zwiększamy dawkę i tą dawkę utrzymujemy co najmniej kilka, kilkanaście tygodni i patrzymy, czy pacjent lepiej się czuje, czy te cukry w cudzysłowie, czyli glikemię na czczo, normalizują się, czy te wartości po prostu są prawidłowe cukru, czy nie. I oczywiście to, co nas najbardziej interesuje, to czy spada nam masa ciała. Te leki faktycznie w większości przypadków powodują spadek masy ciała, głównie tkanki tłuszczowej, na której nam najbardziej zależy, żeby jej nie mieć. Mniej więcej spadek masy ciała u pacjentów moich to jest półtora do jeden kilogram tygodniowo. Oczywiście bardzo wiele rzeczy zależy od pacjenta. Jeśli pacjent będzie nadal jadł tak jakby nie brał leku i nie stosował żadnej diety, efektu może nie być. Albo efekt może być znikomy. Dieta cukrzycowa zawsze obowiązuje i tutaj nie ma za bardzo cudów. Jeśli będziemy codziennie jedli pół tortu, to raczej tej, tego spadku masy ciała bym się nie spodziewał.
Prawie u każdego, jeżeli chodzi o działania niepożądane tego leku, są nudności, czasem wymioty, czasem biegunka, ale nudności to jest coś, o czym mówi prawie każdy pacjent. Głównie właśnie ze względu na to, że ten żołądek się troszkę wolniej opróżnia, więc jeśli zjemy tyle co zawsze, a żołądek będzie się wolniej opróżniał, no to pff, może dojść do nudności. Co jeszcze może się wydarzyć? Tutaj, szczerze powiedziawszy, rzadko obserwuję inne działania niepożądane tego leku niż właśnie nudności. Wiadomo, w badaniach klinicznych wyszło, że może pogarszać się tutaj retinopatia cukrzycowa. To jest taka po prostu choroba oczu u niektórych oczywiście, którzy mają cukrzycę i też nie jest tak, że u każdego ta retinopatia się pogorszy, tylko po prostu istnieje takie prawdopodobieństwo. Druga sprawa to to, że może dojść do ostrego zapalenia trzustki. Podkreślam może, ja czegoś takiego nie obserwowałem, to jest znikomy procent pacjentów, którzy byli poddawani badaniom klinicznym, ale trzeba zaznaczyć, że takie ryzyko jest po tym leku. Kiedy jeszcze nie podawać leku? Nie podawać leku oczywiście u osób, które mają niewydolność serca w tym stadium powiedzmy czwartym, no to jest, to jest po prostu ryzyko. Ci pacjenci, ci pacjenci są nieprzebadani. Nie podawać również leku dzieciom, bo takich badań po prostu nie ma. Nie podawać leku kobietom w ciąży, bo ryzyko też tutaj jest. <clears throat> W związku z tym jest tutaj szereg tych, powiedzmy sobie, rzeczy, które trzeba mieć gdzieś z tyłu głowy i o nich pamiętać. Generalnie, jeśli chodzi o ten lek, to ja nie mogę powiedzieć, że ja go polecam każdemu albo nie polecam nikomu. Nie użyję w ogóle stwierdzenia, czy ten lek polecam, czy nie. Pamiętajcie, zalecenia, jeśli chodzi o ten lek, są bardzo indywidualne, czyli rozpatrywałbym przypadek każdego pacjenta, któremu miałbym zapisać ten lek indywidualnie, a nie robiłbym czegoś takiego, ej, to jest, bierzcie go wszyscy. Nie, nie, nie. E, absolutnie nie. Pamiętajmy, że ten lek na razie jeszcze ma wskazania w cukrzycy. Jeśli chodzi o otyłość tylko i wyłącznie, to tutaj jeszcze są pewne znaki zapytania, ale myślę, że niedługo już się to wyklaruje. Być może jak będziecie oglądać ten film, to oficjalnie ten lek już będzie za, za, zaliczany do leków tylko i wyłącznie na otyłość.